Jest z nami pan poseł Przemysław Wipler. Panie pośle, jak nastrój na początku kampanii Janusza Korwina Mikke?
Jestem pełen entuzjazmu, byliśmy pierwsi, pierwsi ogłosiliśmy nasz start. Zrobiliśmy to pół godziny po tym, gdy ogłoszono e, kampanię. Jutro, mam nadzieję, jako pierwsi zarejestrujemy nasz komitet prezydencki, bo będziemy mieć złożone gotowe e, papiery. No jestem głęboko przekonany, że to będzie kampania inna niż wszystkie dotychczasowe, taka, w której e, wszyscy zobaczą, że jak na skrzydłach lecimy po fantastyczny wynik.
Gdyby pan pokusił się o jakieś prognozy rezultatu wyborczego?
Jestem posłem, nie wróżką, nie wchodzę w nie swoje profesje, nie będę chleba wróżkom zabierał.
Rozumiem. W tych wyborach startuje praktycznie czterech kandydatów o niemal identycznych poglądach politycznych, o niemal identycznym programie. Czy nie sądzi pan, że to rozbicie głosów może niekorzystnie wpłynąć na wynik?
Nie będzie żadnego rozbicia głosów, będzie tylko jeden e, kandydat, który zdobędzie wszystkie głosy wszystkich, którzy są głębokiej zmiany systemu politycznego w Polsce, tych wszystkich, którzy chcą, żeby była wolność, własność, sprawiedliwość, żeby podatki były niższe, biurokracja mniejsza. Bo to jest człowiek, który trzydzieści lat pracował na wiarygodność, którą ma w tym momencie. On nie wyskakuje jak Filip z Konopi, nie jest nowym, niesprawdzonym produktem. On ma swoją markę i to jest Janusz Korwin Mikke.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.